Udało się. Dojechaliśmy do końca 2020, a jak wiadomo, to nie było takie proste. Dla mnie ten rok był wyjątkowy i szczególny, nawet pomijając całą tą globalną sytuację z pandemią. W ciągu ostatniego roku nawiązałem współpracę z wieloma fajnymi firmami, które mnie wspierają i bez nich to, co robię, nie byłoby możliwe. Zmieniłem kategorię wiekową, to był mój pierwszy sezon w elicie, więc żarty się skończyły, teraz już jest tylko ściganie na poważnie i nie ma taryfy ulgowej, że nawet jak przyjedziesz tam piąty na wyścigu, to zawsze jest szansa, że w Orliku będziesz na podium. Te czasy już się niestety skończyły. No i chyba najważniejsze, zacząłem nagrywać tutaj na YouTubie i pojawiliście się wy, moja publiczność, która naprawdę urosła do takich rozmiarów, że w życiu bym się tego nie spodziewał. Niedawno nastąpił kolejny duży przełom. Ruszyłem z kontem na Patronite i sporo z Was zdecydowało się mnie wesprzeć, za co po raz kolejny z całego serca dziękuję. Piszecie nowy rozdział w mojej historii i chyba nigdy jeszcze nie patrzyłem z takim optymizmem na nadchodzący rok, na nadchodzący sezon. I pomimo tego, że 2020 wydaje się raczej niezbyt optymistycznym rokiem, niezbyt udanym, wszyscy chętnie na niego narzekają, mówią, niech już się skończy, to jest najgorszy rok od dawien dawna, to dla mnie był on wspaniały, właśnie z powodów, które wymieniłem przed chwilą. No i produkcja, <laughs> nazwijmy to produkcja tego filmu, który teraz oglądacie, tylko utwierdziła mnie w tym przekonaniu, ponieważ dużym plusem tego, że nagrywam i pokazuję to, co robię, jest to, że potem na koniec roku mogę sobie wrócić do wszystkich wspomnień z całego sezonu i przeżyć je jeszcze raz. No i kiedy to zrobiłem, okazało się, że ten rok był po prostu niesamowity i dla mnie był chyba jednym z najlepszych od dawna. Mimo tych wszystkich niezbyt przyjemnych wydarzeń i niezbyt przyjemnej otoczki, która mu towarzyszyła. Więc mam nadzieję, że mimo wszystko 2020 również dla Was był dobry. A jeśli jednak nie, no to życzę Wam, żeby 2021 wynagrodził Wam to tysiąckrotnie.
You got a great car. Yeah, what's wrong with it today? I used to have one too, maybe I'll come and have a look. I really love your I do, yeah. I'm glad you like mine too. See, we're looking pretty cool, get ya. So what do you do? Oh yeah, I wait tables too. No, I haven't heard your band, 'cause you guys are pretty new. But if you dig I'm vegan food, welcome over to my work. I'll have 'em cook you something that you really love. 'Cause I like you, yeah, I like you, and I'm feeling so bohemian like you. Yeah, I like you, yeah, I like you, and I feel, whoa. Wait, who's that guy? Just hanging at your pad. He's looking kinda, yeah, you broke up, that's too bad. I guess it's fair if he always pays the rent and he doesn't get bent about sleeping on the couch when I'm there. 'Cause I like you, yeah, I like you, and I'm feeling so bohemian like you. Yeah, I like you, yeah, I like you, and I feel, whoa. I'm getting wise and I'm feeling so bohemian like you. It's you that I want, so please. Just a casual, casual, easy thing. Is it? It is for me. And I like you, yeah, I like you. And I like you, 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 I like you. And I feel, whoa.